Witam, jestem kacper0223, a to jest pierwszy odcinek z serii Survival Multiplayer. Ze mną jest...
00.
No, więc zaczynamy. Nie wiadomo co ile... Znaczy nie wiem co ile się będą odcinki ukazywać, bo są wakacje i pewnie będą, o kurde, w mniejszym stopniu się pokazywać.
Auć, auć, auć.
Dobra, a teraz sprawdzę, jak się nagrywa. Cięcie. Dobra, jesteśmy po cięciu.
Ej, no widzę jak ktoś.
Ej, tu, chodź.
Nagrywa się wszystko dobrze. No, ej, ocelot.
Wszystko się nagrywa.
Widzę ocelota.
No, ja mam dwa. Narąbałeś to drzewno?
Chcę go zdedać.
No nie dedaj go. O, a nie, myślałem, jakaś jaskinka. To gdzie? Na drzewie się osiedlamy, że tak powiem.
No, on miał trzy, zaraz go dednę.
Nie będziemy musieli przynajmniej walczyć z potworkami. Które drzewko by tu wybrać?
Wow, ale polecił.
Dobra, to będzie dobre.
Dobra, zostawię.
Szymon, no brawo, coś ty...
No fuck, tu mi napisano na Skype'ie. A spadaj! No jeszcze mi się Minecraft mi się wyłączył.
Coś ty...
Sorki za to. Bo ktoś mi napisał...
Sorki za szumy w tle, ale tak to jest, jak się ma siostrę. O, jesteś.
No, jestem z powrotem. Poszłem do nie wiadomo czego.
Mhm. Cicho! Idź mi stąd.
Szukam twojego niku na Optifine. Ale nie widzę
Co? Fajnie widzisz?
twojego niku.
O, jakiś człowiek mnie tu atakuje. No ej, chodź do mnie tu na drzewo.
Czekaj, bo tam widzę chrumkę. I o, owca, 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 owca.
O, dobra. Jestem.
Jest, mam jedną wełnę.
Dobra, to znajdź jeszcze 5.
Mam jedną żart. Nie, nie, nie dała mi mięcha.
Przez liście będzie szybciej, mi się wydaje. O, dobra. Mały parkour.
Ej, kolejna mi nie dała mięcha. Dlaczego mi nadają?
Na początek będzie mały parkour, ale to... O kurde, mam małe ścinki, nie wiem czemu.
Się zmieni.
Małe.
A ja mam laksy. Ej, coś jest permission. To jest Bukkit?
Nie?
Dlaczego nie mogę nic postawić?
Bo nie masz opa.
To mi jest opój.
Dobra, już. Jesteś?
No, dobra, działa.
Okej, jestem na górze. Ty jesteś na pustyni czy gdzie?
Nie, jestem w tej dżungli.
Bo dałem ci opa i przez ciebie nie zaczęło lagować w dżungli.
<coughs> Fuck.
Nie widzę cię. Ej, mogliśmy iść na inne drzewo, ale dobra. Zrobi się kilka takich przejść. No gdzie ty jesteś w ogóle?
Oszukam.
Dobra, wiesz co?
O! O, jest ocelot, może go zdedam?
Cięcie i jak on przyjdzie, to włączę nagrywania. O, patrzcie, znalazł się jakimś magicznym sposobem. Dobra, teraz zrobimy podłogę, ok? Daj mi całe drewno. Drewno, drewno.
Nie to! Workbench.
No dużo miałeś, a teraz idź pościnać, mój człowieku. Masz tu workbencha. No ej, człowieku, trzymaj. A ja tu zrobię podłogę. Podłogo będzie...
Fuck, ja potrzebuję ten. No. Jak to się mówi? Żarcia, bo zaraz dednę.
No to się zgiń tam. Daj mi wszystkie przedmioty i se skocz. Samobójstwo. Przynajmniej będziesz cały najedzony.
Wow! Wow!
Co zepsułaś? Już widzę, ile tych łapek w dół tam będzie.
Gdzie? W co?
U mnie na filmiku. Pewnie w dół.
W górę?
Pewnie z milion.
Czemu?
Nie wiem, co ty milion wyświetleń.
Czemu?
No co ty, taka cienka seria.
No kur...
No i przez ciebie mi się drzewo skończyło.
Na którym ty drzewie jesteś? Aha, to jesteś.
No patrz. Oh my god.
No ja muszę się topnąć znowu.
Mogłem wgrać, ale nie, to bym się wtedy... Timber moda, znaczy...
Chłopy spadł!
Timber moda mogłem wgrać. Idź mi stąd, gada.
Co to jest ten Timber Mod?
No, że ten, za jednym tym by mi się wszystko, wiesz.
Dobra! Aaaa! Okej. A, widzę cię. Mam dla ciebie zbliżenie. To ty mnie nie widzisz. <laughs>
Dobra, nieważne, ale ja cię widzę. Tam jesteś. Siema.
Headshot, headshot, headshot.
Dobra.
Dirt. Mam dirta.
Nie, głupi liść. No, jak już jesteś tam na dole, to pościnaj drzewo.
Już miałem się tepać.
Nie ma typania. O, dobra. O kurde, nie trafiłem.
Fuck, lagi.
Dobra. Nic nie zrobię z trzech patyków.
We are the champion, my friend.
Mam oblężenie wokół mnie. Same dzieciaki.
Wow, ale
No, słyszałeś go?
mam dirta. Raz. Gravel. Ej, jak nie kopię łopatą, to wyleci mi flint?
Nie, no.
A nie o, wyleciał jeden. A przyda się na zapalniczkę.
Ej, i kiedyś jak coś, nie wiem, na przykład w 10. odcinku albo w 5. Franek, nie rób. To na przykład byśmy kogoś zaprosili z widzów, jakby ktoś <laughs> chciał, by z nami zagrał. Nie?
No.
No,
No fuck, znowu mi włączyło Minecrafta.
ale ty dziwny jesteś.
Jakieś errory.
Dobra, małe cień. Dobra, jestem. Jedno dziecko poszło.
Ja...
To drugie to jest za małe, żeby zrozumiało, o co chodzi. Raczej przeszkadzać nie będzie. No chyba, że zacznie <laughs> pierdzieć.
<laughs> A co on zrobił teraz?
Bo. No nie, wydał dźwięki buzią.
Aha, okej.
On ma dopiero rok, także spoko.
Może sobie pohałasować, ale fajne drzewko. Wow.
Czemu ja sobie siekierki nie zrobiłem? Dobra. Kiedy idziemy do jaskini?
Ale
Chyba w drugim odcinku, nie? W tym, co zrobimy jakiś... Nie wiem.
dom.
No, domek. Podłogę. No i skończymy, nie?
No.
Drugi odcinek nawet może być dzisiaj?
Dłuższy. No może i wyjdzie tak.
Jak zdążymy. Także mogą być dwa odcinki jednego dnia.
Dobra, mam ponad stack takich dziwnych desek.
Żółtych?
Nie takich sraczkowatych. <laughs>
Czyli tych dżunglowych.
No, można tak to powiedzieć.
Ej, po tym formacie wczorajszym to teraz mi nawet FPS-y nie spadają poniżej 20. Dobra.
5 lat później. To jest zawsze najciekawszy moment odcinka. Patrzenie, jak ktoś ścina drewno. Ale mi się...
Gdzie ty tam? Jaka kampa, nie? Się kampił. Nie widać go nawet na zbliżeniu. A tam jest!
Ale nie chcę.
A mogliśmy zrobić dwie perspektywy, moją i twoją. O, fajnie, mam
No to może w drugim odcinku będzie.
perspektywa Krusa.
Albo Szymona.
Jak tam chcecie. Ale tu jest tego kobla.
Ty masz konto na YouTubie?
Ma.
Tak?
Tak?
A ile masz widzów?
Nie zrobiłem jeszcze żadnego let's play albo czego.
Ja mam aż 3 chyba. Albo 4. Biję swoje rekordy.
Wow, mam ponad 3 staki! A ty ile masz? Prawie nic.
60.
Wahaha, ale czego, drewna?
Tak, nieprzerobionego. Już mnie palec boli. 5 albo 10 minut stracone na kopanie drewna. No dobra, już mi się tego nie chce, mam stack. I trochę. Mam... To...
Znowu la...
No co ty robisz? Nasze drzewo ścinasz.
I dobrze. <laughs> Deskami je zatkam.
Ciekawe, jak ja tu wejdę teraz. Ui. Kurde.
Sweet. Będzie zatkane już.
Dobra, ja wchodzę.
Okej, mam ponad 4 staki. A jak tam wbić? Po lianach?
No.
Chyba jakimś dziwnym sposobem wlazłem.
Jesteś? Nie.
Od dupy strony.
Bo ty nie umieć.
Dlaczego ty zawsze wybierasz takie wielkie drzewa?
No bo co? No nie, jeszcze się noc zrobi.
Wypatruję, czy nie ma gdzieś owcy na zbliżeniu. Aaaa!
Coś ty zrobił?
<laughs>
Miałeś jakieś przedmioty?
No.
Ale ty mądra jesteś.
Ja tam idę już.
Czekaj, bo mi nie mogę workbencha otworzyć. Jakiś dziwny lag mnie złapał. Lol.
No mnie też, bo wszystko u mnie stoi.
No, dobra. Naprawiło się.
No, już się zlagowało. Ocio, tutaj było 25. Gdzieś tutaj dedłem.
Całe drewno na deski.
Jest! Mam!
O, 4 staki.
Mam!
O nie.
Mam! Mam! Mam!
Ogarnij, nie rób siary.
Dobra. Mam. Jestem hardcorem.
Robimy cięcie i czekamy na dzień.
Nie. Gramy dalej.
No to. Kurde, nie trafiłem.
No to chlub!
Co ja muszę sobie rozjaśnić opcję wideo. Cheat, ja cheatuję. Jestem zły.
A!
Kurde, dobra.
Znowu bym spadł, ale się uratowałem. O, cio. Chodzę. Jest.
LOL! Co się stało?
Nie wiem.
<laughs> Hehe.
Jakiś przedłużony lag był.
Widzieli u mnie IP serwera i tak nie wbiją, bo jest hamachi.
Gdzie tu jak ja tu włazłem?
Ej, co się stało? Dobra, nieważne. O, no i znowu lag.
Jak tam włazić?
Znowu lag.
Chwila cię, przestań już narzekać tej. Chodź, damy babci tabletkę.
Oh my god. Ale lagi, no co się stało? Jesteś tam?
Panie.
No?
LOL. Poczekaj.
No ja też nie mogę otworzyć.
O kurde. Cięcie. Witamy po cięciu. Naprawiliśmy. Tylko nie wiem, jak to zaraz będzie, bo już tu dosyć długo stoi serwer. I teraz będę kończyć dom.
Przed chwilą creeper by mnie zabił. Okej, nie?
Byłoby fajnie.
Byśmy tyle materiału stracili.
Czekaj, nie za wysokie. Raz, dwa, trzy, nie, nie. Dobra.
Zakładaj buty, a nie jęcz. No nic ci nie rozrzuci, już nie przesadzaj.
Dobra.
No właśnie. Dobra, mamy jeszcze 5 minut do nagrania. Będzie około 20. 23, jakoś tak.
No, dlatego mówię, wyjdę z nimi trochę wózek wezmę od
A to szybko ci się wstawi?
Co?
Moniki.
No nie wiem, jeszcze będę musiał wyrenderować.
Szybko ci się wstawi?
Wózek od Moniki zabiorę.
Tak z 2 godzinki?
Co?
Ale w międzyczasie możemy jeszcze jeden nagrać.
Kilo się roztrzaskał.
Cioto.
Nie wystarczy?
O, miałem laga i się nie roztrzaskał.
Dobra. Jak na
Teraz na pewno rozwali. Jak teraz tam mam wejść? W ogóle nie wiem, które to drzewo. Nie widzę twojego niku.
Czekaj.
Jest ciemno jak w dupie u murzyna i nie wiadomo, co zrobić.
Gdzie ty jesteś?
Widzę. Nasze drzewko. Genialne.
Ej no, babcia. Tu jesteś pode mną. Spójrz w górę.
Właśnie widziałem już, o. Znowu robię na ciebie zbliżenie. O, już ciebie widać.
Się kasza posypała.
Czekaj, bo ja się chcę ubrać. Jak Danusiowi tylko założę ten, to właśnie.
Hej, koko, koko, euro spoko.
Cicho być.
Dalej, zaraz zabiorę.
What?
Łaka, łaka, eurosraka.
No właśnie, to jest fajne.
No shit.
Mam 45 kobla i robię piec.
Fajnie. Fajnie wiedzieć. Nie wiem, jak ty go tak szybko wykopałeś, ale to szczegół. Dobra.
Ups.
Cimno tu trochę. Dobra, masz wungiel w ogóle?
A, mam jednego flinta. Napal flintem. <laughs>
Omg.
Spadaj! Spadaj!
No odsuń dupę. Ja tu naprawiam. Lol, znowu jakiś lag. Fuck. Cięcie. A nie, poczekaj. A nie, nie lag. A nie, jednak lag.
O. Nie, odlagowało się.
No wiem, ale był lag. Przez ciebie. Bo stałeś, ja chciałem na tobie położyć i się zlagowało.
Co, <laughs> srakę zrobiłem? Okej, gdzie...
Ej, trochę lipnie, żeśmy to zaczęli nagrywać, bo niedługo wyjdzie 1, 2, 6 i ten. Trzeba będzie nowy serwer zrobić.
Dobra, zjeżdżam i próbuję kopać węgiel.
Dobra. Noc zaraz się skończy.
Tu zombiak łazi, ale okej. O, po co ja robię drugiego?
O, Edziu, Pedziu.
Ej, kurde.
To jest Edziu, Pedziu! Edziu, Pedziu! Ja się widzę. Tam jest Edziu, Pedziu.
Creeperka mnie goni. Ej, jak teraz nie zauważysz, <clears throat> gdzie mieszkamy, to ty będziesz cienki. Łaka, łaka, edzio sraka. Hehe, głupi zombiak mnie teraz mnie nie dopadnie. Trochę to wejście takie.
Zombiak. Jara się.
Ziup.
No i co?
O kurde!
Pozwolisz mi? Mówię do zombiaka, nie? A tu jest to wejście.
Czekaj, tu jest. Tu jest wejście. Gubię się.
Tu! Ej, tu jest wejście gdzieś.
A ja wchodzę tu. Patrz, też jestem.
A gdzie ty jesteś? Ja nie widzę ciebie.
Mam laga znowu. Nie mogę zebrać sadzonki, chyba że jest zbagowana.
Nie. Ja nie mam laga. Normalnie wszystko wyskakuje.
Czekaj, zrobię. Lopatę sobie zrobię.
A ja nie widzę, gdzie jest to wejście. Tam jest na górze, a jak ja tam się mam dostać?
Waka, waka, euro, sraka. Dobra.
Chyba za mało wlazłem w górę. O, teraz.
Idę po, siema. Idę po piasek. A ty idź na kop węgla.
Ej, ta sadzonka się zbugowała naprawdę.
Ała.
<laughs> Okej. Teraz tak. Chciałem kilofarkę zrobić, to zrobię od razu 4.
O, to ja wezmę ten. Kości. No kurde. Nie mogłem liścia łopatą zniszczyć. O, owce.
Ej, poczekaj, zaraz wracam.
No dobra. Uga, buga, uga, buga. O.
Okej, jestem z powrotem.
Dobra, nakopię piasek, będziemy musieli kończyć, bo mi timer już mi woła, że ten.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Na dole, kopię piasek.
A gdzie to? O, tu jest nasze zejście. Ale tutaj jest tego. Okej.
Dobra, nakopię jeszcze ten. Albo jak mi się łopata skończy, to idę na górę i kończymy, nie?
No, obym teraz nie wpadł do lawy.
Gdzie ty jesteś?
Może żelazo znajdę.
A masz kamienny?
No.
A jak będzie węgiel, to też wykop.
Dobra, łopata mi się skończyła. Idę na górę. Epic fail.
Ja ci powiem tak.
Ja jestem epicki.
Zaczynasz cudować za dużo.
Okej.
Dobra, słyszałeś coś?
Nie? A co?
Jakieś rozmowy?
Nie.
To dobrze.
Normalnie nie wytrzymam dosłownie, jak ja nie cierpię, jak ktoś rozrzuca pieniądze.
Zaraz do bedrocka dojdę.
Ty kopiesz?
No.
Kurde, czekaj, zgubiłem się. Aha, dobra, tu. Fuck.
Ej, tam gdzie było tyle kobla, nie?
Fuck.
To sobie spójrz w dół. A ja widzę chyba twój nick. Nie, nie widzę jednak. Ale chociaż może...
Ja sobie będę musiał Optifine'a też wgrać, bo będzie lepiej. O, widzę. No.
Ty tylko idziesz i nie patrzysz, czy jesteś.
O, jakaś jaskinia.
Dobra, chodź na górę.
Cio, ej, mam chyba jakąś jaskinię.
Chodź na górę, kończymy jaskinia w następnym odcinku, pójdziemy razem.
Bo Ej, mam! Mam!
Co masz?
Ole wielka!
No chodź tu, bo zrobię bez ciebie zakończenie.
Dobra. To muszę się tepnąć, bo ja nie wejdę tam.
No dobra, niech ci będzie. No, ups. <laughs> Dobra.
<laughs> Dobra.
Chodź, stajmy w rzędzie. Do zobaczenia w następnym odcinku.